Xardas! Ciągle ten Xardas!
Trzeba o nim trochę pogadać, ale najpierw spójrzmy tutaj. Dzięki za pomoc Nekropolia, dzięki za pomoc Kremowy Tadeusz. No i oczywiście szczególne podziękowania dla mojego człowieka, moderatora Discordu F C Topielce Keja, za obiektywne spojrzenie na teorię, zanim ujrzała światło dzienne. Mało jest tak interesujących i tajemniczych postaci w Gothicu. Zresztą mało jest im w ogóle rozbudowanych postaci, przynajmniej na razie w wersji Classic. Moja trzecia teoria spiskowa zakłada, że Xardas wiedział doskonale o istnieniu jakiegoś potężnego bytu na terenie kolonii przed powstaniem bariery. Nie wiedział jednak, czym jest i nie powstrzymało go to przed brnięciem w zaparte po swoje. Xardas jest stary i choć fani na podstawie gry The Beginning przypisują mu nawet sto pięćdziesiąt lat w czasie Gothica, a niektórzy uważają go nawet za wiecznego wędrowca, gdyż kostur mu coś przypomina, to nie uważam, żeby był aż takim dziadem. Nie uważam również tej części za kanoniczną. Prawdą jest to, że wokół Xardasa krąży kilka mocnych teorii spiskowych, jednak ja dziś przedstawię wam kompletnie autorskie przemyślenia. Prawdziwy plan Xardasa został nam przedstawiony dopiero w trzeciej części Gothica. Okazuje się, że od początku nekromanta planował udawanie sługi Beliara, żeby uwolnić ludzki wymiar od ingerencji bogów i ich sporów. W drugiej części dowiadujemy się, że Xardas jeszcze za czasów bycia członkiem klasztoru Innosa miał ukrytą komnatę, w której badał stworzenia Beliara, świątynię, jego działania i możliwy wpływ na ziemski wymiar. Na koniec drugiej części, gdy pokonamy smoka ożywieńca, pojawia się na statku, którym odpływamy z Irdorath, by powiedzieć nam, że
Z pomocą Innosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem. To, co nie udało się w świątyni śniącego, dokonało się teraz. Beliar wybrał mnie.
Xardas opuścił krąg ognia, gdy jeszcze istniał tylko jeden stary obóz, o czym wspomina Saturas. Jednak w rzeczywistości w momencie opuszczania obozu nie chciał dopuścić do otwartego konfliktu z ludźmi, którzy nieprzychylnie patrzyli na jego przyzywanie istot z innego wymiaru. Innymi słowy, już w momencie opuszczania kręgu magów pod barierą parał się czarną magią Beliara. To znaczy, że może nie całościowo, ale już chociaż jedną nogą był po stronie zła. Od początku zastanawiało mnie jedno, dlaczego opuszczając stary obóz zdecydował się wybudować swoje obie wieże na terenach orków. Okej, chciał się oddalić od pozostałych ludzi, by ci mu nie przeszkadzali, a jak wiemy, na tych, którzy go irytowali, szybko nasyłał któreś ze swoich istot. Oczywiście poza tym, że był pewnie inspirowany Władcą Pierścieni, moim zdaniem doskonale wiedział, że to orkowie mają być kluczem do odnalezienia tajemniczej mocy, której łaknął.
Bo niby czemu nie wybudował żadnej ze swoich wież, dajmy na to, na morskim klifie. Wytłumaczenie o niechęci do spotykania innych ludzi jest o tyle słabe, że i tak nie byli w stanie przejść zagadki golemów. W związku z tym, gdzie nie postawiłby swojej wieży, i tak zabezpieczając ją w ten sposób, raczej by nie spodziewał się gości. Z listu zaadresowanego do Xardasa dowiadujemy się, że zakon zaczyna szukać informacji na temat śniącego, nowego bóstwa, wskazując na związane z tym potencjalne niebezpieczeństwa. Nigdzie jednak nie znajdują żadnych informacji czy ksiąg opowiadających o kimś takim jak śniący. Może Xardas jako pierwszy jeszcze przed utworzeniem bariery wyczuwał obecność czegoś, więc nazbierał różnych ksiąg, mogących rzucić trochę światła na jego badania. Również jako przyszły mag z dziedziny przywołań, czym charakteryzuje się magia Beliara, mógł natrafić na potężne zaklęcie przywołujące demona. Próbujący odszukać śladu bóstwa śniącego magowie już nie natrafili na żadne wzmianki o demonie. Gdy damy mu Riziel, to mówi, że nie wyczuwa w nim magicznej energii. Kilku magów na przestrzeni sagi mówi o tym, że jest w stanie wyczuć jakąś moc. Nekromanta mógł wyczuwać jakąś obecność silnej istoty na terenie kolonii, którą znamy, i nie zdawać sobie sprawy, co konkretnie wyczuwa. Dopiero mieszkając w swojej wieży, przesłuchiwał orków, pozyskiwał i wykorzystywał inne źródła wiedzy, by dowiedzieć się o Kruszaku, zwanym jako Śniący. Możliwe jest również, że orkowym zapiskom brakowało przybliżenia czasowego, a proroctwa mogły wypełnić się w zupełnie innej epoce, oddalonej nawet o setki, jak nie tysiące lat w przyszłość. Inni magowie tworzący barierę na tym etapie nie byli tak potężni. Xardas był już podczas tworzenia bariery arcymagiem. Naturalnie po dziesięciu latach, gdy rozpoczynamy grę, Saturas czy Corristo są znacznie silniejsi, jednak wcześniej nie zdziwiłoby mnie to, gdyby ich moc nie pozwalałaby im wyczuwać tak silnej energii. Niewątpliwie Xardas w pierwszych dwóch częściach, o ile nie w całej sadze, jest najsilniejszym magiem. Tak olbrzymia energia, jak emanowana przez nawet zamkniętą świątynię Śniącego, mogłaby mu zatem nie umknąć. Zresztą Xardas jako jedyny zna położenie dworu Irdorath, gdzie mógł wcześniej przebywać, lub właśnie wyczuwać dokładne położenie tego miejsca po jego tajemniczej energii. Xardas wspomina, że gdyby Saturas i Corristo nie tracili czasu na dziecinne spory, to wiedzieliby, co należy uczynić. Innymi słowy, gdyby współpracowali, to na spokojnie dotarliby do tego, że to orkowie lub śniący mają bezpośredni wpływ na rozrost bariery. Może były arcymag mógł być świadom istnienia tajemniczego bóstwa na terenie kolonii, którą poznaliśmy, a stworzenie bariery mogło być tylko działaniem umożliwiającym ewentualne pobranie mocy od demona. Dzięki niej nic nie stało na przeszkodzie do wykradnięcia mocy śniącego, bo jak wiemy z dwójki przebicie się przez taką ilość orków do ukrytego pod miastem orkowego miejsca kultu stałoby się niemożliwe. Skoro poznane przez Xardasa proroctwo opowiadało o świętym nieprzyjacielu, który raz na zawsze wygna z naszego wymiaru śniącego, to czemu nie miałoby wspominać o wielkiej magicznej barierze, Lub czemu nie miałoby wskazywać osiedlenia się znaczącej ilości ludzi w kolonii później niż za czasów życia generała Uriziela? Jednocześnie nie mamy konkretów mówiących o tym, kiedy Xardas poznał tak naprawdę to proroctwo, czy przypadkiem nie natknął się na nie wcześniej, a jego resztę zrozumiał dopiero badając pod barierą orkowe zapiski. Oficjalna wersja stworzenia bariery miała być spowodowana chęcią zatrzymania uciekających więźniów. Dowiadujemy się, że tak naprawdę miała uchronić ludzi przed siłami ciemności, co poniekąd potwierdza moje obawy względem nadzorującego tworzenie bariery nekromanty. Musiał jakoś przekonać innych magów do tego, że bariera jest potrzebna. Jak wszyscy wiemy, jego cel miał zostać zrealizowany w świątyni Śniącego i tylko to liczyło się dla niego w tamtym momencie. Został jednak uśpiony, bo moc demona rosła z każdą minutą. Ale przecież Xardas również został uwięziony pod barierą. To mogło być wypadkową jego planu lub świadomym minusem działań, z którym mag musiał się pogodzić. Stąd też mówienie o wieku Xardasa z początku mojej pogadanki. Nawet dziesięć lat pod barierą dla tak leciwej, poniekąd nieśmiertelnej osoby, czy osoby, której moc może być zbliżona do boskiej, jest niczym. Nie mógł jednak zatrzymać działania bezimiennego wspomagające przyzwanie tej przeklętej istoty, dlatego nie angażował się wcześniej w jego życie. Również nie był w stanie sam pokonać całego miasta orków, bo gdyby działał wbrew Beliarowi, to jego prawdziwe plany i dwie twarze mogłyby wyjść na jaw. Według mnie, gdyby naprawdę zależało mu na powstrzymaniu wypełnienia się proroctwa, działałby na szkodę bractwa lub pozostał w stałym kontakcie z kimś, kto będzie informować, czy przypadkiem w kolonii nie pojawił się święty nieprzyjaciel. Z tego punktu działał poniekąd jak bractwo, bo wysłużył się naszym bohaterem, jednak nie udało mu się ukończyć swojego zadania. Nie był jednak złym charakterem, a niektóre przesłanki świadczą o tym, że w rzeczywistości chciał doprowadzić do równowagi w gotikowym świecie, więc niektórzy mają go też za prawdziwego wybrańca Adanosa, ale to pogadanka na inny temat. Dajcie znać, co sądzicie o trzeciej teorii, czy plan Xardasa według was rozpoczął się wcześniej niż wiemy oficjalnie. Przypominam również, że jest to tylko teoria, nie ma wpływu na moje podejście do występujących w niej postaci, nie jest żadnym pewnikiem, który zaburza moje podejście do świata Gothica, a raczej to są takie luźne rozkminy, na które warto przymknąć oko. Trzymajcie się. Cześć.